Cześć, jestem Daniel Ambroży Soszka, a ze mną jest...
Jakub Gryca.
Witam Was na kanale RPGowe Skarby. Skarby, które dla mnie są naszymi doświadczeniami, historiami zdobytymi przez lata. A ty, Kuba, masz jakieś swoje wspomnienia z pierwszym systemem? Jaki on był?
Pamiętam, że zacząłem od tworzenia postaci do Kryształów Czasu, które było, zdaje się, w czwartym numerze Magii i Miecza. Tak się zaraz poczęła moja przygoda.
A myślałeś może, jak to było u innych?
No tak, ciekawi mnie to trochę. Zastanawiam się, jak inni gracze zaczynali w tamtych czasach i chętnie bym o tym usłyszał.
<laughs> To wiesz, to świetnie się składa, bo mam właśnie dla nas kilku gości, z którymi y, możemy porozmawiać. Są to doświadczeni twórcy, gracze, mistrzowie gry, którzy właśnie zaczynali swoją przygodę razem z pojawieniem się er pe gie w Polsce. A czego byś od nich się chciał dowiedzieć?
No ciekawi mnie na pewno, jak wyglądały początki ich grania, jakieś ciekawostki z ich sesji i może ich obecne spojrzenie na, na dzisiejsze R P G. A ciebie zainteresuje?
Wiesz, na pewno chciałbym zapytać, tak jak ciebie, o ich pierwsze systemy, kiedy to się zaczęło i jak szukało się graczy w tamtych czasach, wiesz, początek milenium, lata dziewięćdziesiąte, gdzie ta komunikacja nie była tak rozwinięta, internet nie był pod strzechami, e, właściwie stacjonarnych to też nie wszyscy mieli. I właśnie przykładami z ich doświadczeń chciałbym stworzyć jakieś nowe pomysły na sesję, może jakieś odgrzebać stare patenty, które zostały zapomniane, a można je wykorzystać dzisiaj. Dlatego właśnie chciałbym zaprosić Ciebie i przy tym naszych widzów na takie rozmowy i wspólną przygodę w odmętach historii.
Zapraszamy Was wszystkich.
Zapraszamy. Hej.